Cześć i witam w kolejnym odcinku Gotowanie z Vanilką. Teraz to już jest czwarty odcinek i tak, jestem trochę chora znowu, tak wiem. I robię ten kolejne gotowanie z Vanilką, bo już ludzie e, bardzo prosili i tak, i tak już miałam zamiar to robić, ale mam prob- e, problem z komputerem, więc on musiał iść do naprawy i tak. Miałam dużo trochę problemów, ale już robię. A więc zaczynajmy. Pewnie chcecie wiedzieć, co na dzisiaj przygotowałam. A więc już wam. A więc w tym odcinku będziemy robili sernik czekoladowy bez pieczenia. A na pomysł, żeby zrobić jakieś ciasto, wpadła Savana L P S. Pozdrawiam Cię. Buziaczki! Mua! Wystarczy tego gadania. E, może przejdźmy już do składników, które będziemy potrzebowali. To są sto pięćdziesiąt gramów ciasteczek, które łatwo można pokruszyć, czterdzieści pięć gramów masła, sto dziesięć gramów cukru, sto dwadzieścia mililitrów śmietany tortowej, sto pięćdziesiąt gramów ciemnej czekolady, dwie łyżki kakała i dwie, dwieście gramów serka śmietankowego. Tak. Aha, i tak P S będziemy potrzebowali jeszcze taką miskę. Taką normalną miskę, do której będziemy ciasto mogli włożyć. To wszystko, co potrzebujemy. Okej. To co musimy teraz zrobić? Będziemy kruszyć ciasteczka, ale później będziemy je musieli wymieszać ze stopionym masłem. Dlatego najpierw włożymy masło do mikrofalówki. Tymczasem, kiedy masło będzie się topić, my będziemy kruszyć ciasteczko. Teraz dodajemy masło. Musimy to uklepać osiemnaście centymetrów tortownicy. Czy to niezbyt tortownica, ale w misce, czy w tym, co wy to wlewacie. Ta. Teraz musimy dodać jeszcze jedną łyżeczkę cukru.
Jeszcze raz trzeba wymieszać. Tada! To teraz wkładamy do lodówki. Okej, teraz tak jak w ostatnim odcinku będziemy znowu ubijać śmietanę. Śmietanę. Teraz będziemy musieli stopić czekoladę i wymieszać kakao z gorącym... Gorą... E, czekaj, gdzie jest mój tekst? Figi, podaj mój tekst. Dobra, sekundę. No szybciej, proszę cię. Ła, co ty tam wyjmujesz z tego? O, dzięki. Aha, włożę teraz śmietanę do miski, gdzie jest napisane pasta. A tak tutaj. Ja ją tak lubię. Ła, ale to lepkie, fuj. Teraz musimy włożyć czarną czekoladę do mikrofalówki i przygotować kakao i dwie szklanki ciepłej wody. Tutaj mamy naszą czekoladę i ją trzeba teraz wymieszać razem z naszą śmietanką. Ok, teraz sypujemy kakao do tej miski. Ok. Dzisiejsza ciekawostka jest o kakale. E, kakao, o, no, przeczytajcie to sobie sami. Ok, a więc o tym. Skąd się bierze kakao? Z Ameryki. Kakao było niezwykle cenione przez Majów i Azteków, którzy pili kosztowny napój kakaowy zwany czokolatl. Czo, czokolatl. E, tak. Do Europy ziarno kakaowca przywiózł Krzysztof Kolumb. Dziś dzikie drzewa kakao, ka, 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 ła, kakała można spotkać w deszczu Deszczu, nie, nie deszczu. Do rzeczu, do rzeczu Amazonki i Orinoco. Okej, to prawda, ja nie znam swojego tekstu. Dolewamy wodę i mieszamy. Okej, super. Teraz dolewamy znowu do naszej śmietany i czekolady. I znowu mieszamy. Okej, okay. Nasz, naszą czekoladową masę, czy jak to możemy nazwać, jak już wszystko starannie i dobrze wymieszaliśmy, nie tak jak ja, e, to wkładamy to do lodówki. Dobra, no nie będę filmować, jak chodzę do lodówki i z powrotem, bo to jest... Okej. Serek śmietankowy teraz będziemy musieli zmiksować z pozostałym cukrem. Cukier dodajemy do serka śmietankowego. Teraz miksujemy to na mój sposób. Miesiu, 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 miesiu. Okej, wrócę, jak wszystko zostanie wymieszane. Wziąłem z powrotem naszą masę czekoladową, bo teraz nasz zmiksowany z cukrem serek śmietankowy będziemy musieli zmiksować czy wymieszać z naszą, naszą czekoladową masą. Teraz musimy jeszcze raz, co chyba już w tym odcinku robiliśmy bardzo dużo razy, mieszać. Teraz wykładamy naszą czekoladową masę na, nas, na nasz przygotowany spód. To dajemy jeszcze na godzinę do zamrażalnika. Teraz musimy czekać jedną godzinę. O, cześć. Tak, już godzina minęła. E, I tutaj jest nasz sernik. A więc to wszystko na ten odcinek. Oby Wam się podobało. E, chcę Wam podziękować za e, tysiąc oglądnięć na drugim gotowaniu z wanilką, czy pierwszym, już nie pamiętam. I za, i za już prawie sześćdziesiąt subów. I za wszystko, e, co robicie jako lajki i suby i to wszystko. Wszystkim Wam dziękuję i do następnego gotowania z wanilką. Aha, i możliwe, że do następnego gotowania z wanilką będzie trochę czasu trwało, ale zanim go zrobię, bo ostatnio mi się komputer zniszczył i właśnie się po południu dowiem, czy e, trzeba będzie go wysłać e, tam do firmy, czy już będę go mogła wziąć, więc to zależy. Ale na pewno e, niedługo będzie, jakby co to zmontuję to na komputerze mojej mamy. A więc wszystkim Wam dziękuję i do widzenia, pa pa! Aha, i tak a propos mówienia papa na koniec, to wymyśliłam coś całkowicie nowego. Zamiast po prostu mówić do widzenia i ten, to będę mówiła ciacho! A więc ciacho!